Siema, witam. Nie, trzeba zrobić to tradycyjnie. Siema ludzie, z tej strony Rivlo.
Siema ludzie, z tej strony Rivlo.
Witam was w odcinku na moim kanale z okazji dziesięciolecia. Choć trudno w to uwierzyć, zacząłem ten kanał w 2015 roku. I dzisiaj sobie trochę poświętujemy.
Jak jeszcze ma włosy.
Będzie w sumie kilka takich odcinków z okazji dziesięciolecia, będzie bardzo mocny specjal. Ale nie, to nie Ziemianka V2, to będzie coś jeszcze grubszego. Nagrywamy nutę, ale to później. Dzisiaj tak symbolicznie torcik, trochę powspominamy o kanale, ale nie chcę ogłaszać monologu, bo to tak doniosła okazja, że zaprosiłem pana Popeja i Monsziego, którzy pomagali mi ten kanał tworzyć od 2021 dość mocno, zwłaszcza Moszny, w bardzo wielu trudnych chwilach mnie motywował, bez niego to ja nie wiem, czy byśmy to dalej nagrywali. Popej też dużo pomógł, w zasadzie my jego zachęciliśmy do youtuberstwa, jego charyzmat i filmy o wszystkim i o niczym też podbiły serca części widzów. Jest pan Rudy także, który nam pomagał czasami, czasami bardziej, czasami mniej, ale nadal się z nami ziomkuje, więc też go zaprosiłem i dojedzie do nas później pan Jakub, który ostatnio jest na vlogach, ale możecie go kojarzyć jako XX kuboll XX. Tak, jest to pan kuboll z Unta i Minecrafta. Także no, będzie grubo. Nie wiemy, kiedy dotrze, ale jest już pomału późna godzina, więc lecimy. Symboliczny torcik. Witam, witam, kurde, tutaj zobaczcie, prawie jak urodziny. 10. urodziny kanału w sumie. Taka mała impreza, zobaczcie, jak tutaj przygotowane. To jest lekko płytki, powiedzmy, torcik.
Pomidory, kawa.
Lekko się przechyla, ale jest git. No właśnie, jak kanał ma to dmuchnąć?
Odpal na tym, na megafonie gościu.
Co, odpalić na głośnikach i czekać, aż zdmuchnie?
Albo z tej! Albo tej, no, bas refleks. A może swoją nutą.
O.
Moją nutą? Nie mam takiego głośnika przenośnego.
No właśnie, ja mam...
Niby jest Yahoo.
Yahoo, no właśnie, no, żeby podnieść.
Do auta idziemy.
Dziesięciolecie kanału. Dmuchać? Jakieś życzenie będzie trzeba, nie? Nie no, ja mam życzenie dotyczące kanału. Żeby było jak najlepiej, wiadomo. <laughs> No, 10 lat, 10 kafli wleci w ogóle w tym roku, bo aktualnie mam 9,5, tak jak na torcie.
Bym miał życzenie.
Pierwsza mała współpraca reklamowa była.
Zostałem jeden bilecik.
Są filmy elektroniczne, robię swoje zajawy, pasje, nagrywamy fajne filmy ekipą, także jestem z tego bardzo zadowolony. No i kanał się rozwija, 10 lat, 10K. Żałuję tej przerwy, która była wokół 2020, ale szczerze myślałem, że ten kanał po tych 3, 4, 5 latach rzucę, ale jednak do niego wróciłem i nagrywamy praktycznie kolejne 5. Teraz będzie już w sumie czwarty rok od powrotu, chyba tak. Także bardzo się z tego cieszę. No i co wy jeszcze powiecie o kanale?
No nie wiem.
Ja powiem, że całe życie nam towarzyszył nasz
No tak.
Większość życia.
piękny niebieski kanał, piękny czerwony kanał oraz mój...
Zielony.
Piękny zielony kanał i piękny czerwony.
Nie, mój nie jest czerwony, mój jest...
Jak to było?
Dobra, jakiś tam dawaj.
RPM. Rivlo Popej Monszi.
Moim zdaniem bardzo fajne filmy były, jak Gruby nagrywał sobie z Unturneda.
Też kanał DF nam towarzyszył.
To bardzo śmieszne było. Chyba pierwszy film wtedy.
Dobra, to co, rozkrajamy to? Trzeba odpalić jakiś mój stary film.
Z ziemianki.
Nie, ziemiankę każdy zna.
No,
Pierwszy.
Tak, pierwszy vlog będzie trzeba.
Mi się wydaje, że to był wtedy... A nie.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Tak, Dirt Street, Rivlo, popej monszi, tak.
Wigilię też nagrywamy razem?
Zawsze, kurde, moja mama kroiła torta na imprezach na tym miejscu.
No tak no, to ukrój dziada i będzie dobrze.
O, mój pierwszy vlog w nowym formacie leci.
A ze mnie się śmiali, że się kamera trzęsła, bo ciebie też się trzęsła.
Sobie na kąpie podwórek, tam widzimy jeden współplus, który jest na zewnątrz. Ty, to ma taki spód.
No ale u ciebie też w ogóle się trzęsło.
No ja wiem.
Bo one nie miały stabilizacji prawie.
A ja miałem na tym selfie sticku jeszcze nagrywałem.
Więc ja po prostu...
Trzeba było przejść.
Tak, tutaj mamy Nie rękoma, tylko z noża.
Gospodarz rękoma. Rękoma.
Się roztopił i
Nóż to tylko rekwizyt taki filmowy.
A tobie nałożył elegancko.
tutaj od Proszę, widelczyki.
<laughs>
Dziękuję.
Śmiało, jedzcie, jedzcie.
Mamy jedynkę, dwójkę, trójkę.
Co ten gruby ugotował?
Gotował?
Ocenię.
Słuchajcie, pierwszy vlog, w zasadzie to nie był vlog, to była seria latanie z grubym, taka rowerowa i z tego później powstały vlogi.
Dobre, jak to co upiekło z rudą, nie?
Statyw się rozpada.
No aż statyw się rozpadł, no to co powiedziałeś, nie?
Statyw się rozpada, jak usłyszał gotowanie z rudą.
<laughs> No tak, bo myślał, że będzie musiał to nagrywać.
Bo myślał, że będzie musiał to nagrywać bez kitu.
Tam takie gówno ugotowali.
W międzyczasie jedzenia będziemy sobie wspominać filmy różne i oglądać.
Wideo z mandarynkami.
Zawsze siedzę w tym miejscu na każdych urodzinach.
No tutaj, proszę Państwa, Popej będzie skakał.
Teraz na urodzinach kanału też. No co jak co? Kolejnych urodzin co rok nie trzeba świętować, ale dziesiąte trzeba.
No powiem tak, kawa jest dobra i to, ale wiadomo, co jest jeszcze lepsze.
No, trochę lądowaniu się nie udało.
A no właśnie, bo kawa stygnie.
Zrobił jakieś...
Wiadomo.
Mamy tutaj dwójkę, trochę poprawiony kąpiel.
A tu będzie jak monszi spadł. Nie spadł z murka, w sensie jak się wywalił pierwszy raz.
I tutaj mamy lądowanie.
A no. No gruby,
Zobaczyć więcej latania.
Co?
dobrze żeś to ugotował.
U mnie się pojawi
No.
Dobre?
Ten film, no.
śmiego, ale jednak chyba by sobie
No, a się bałem, że będzie niedobre. Mi też
Moim zdaniem
spokojnie.
smakuje.
masz talent do gotowania w tym Afhanie.
Trochę też on ucierpiał w paru wypadkach.
Dla nas z perspektywy trzeciej osoby jest to śmieszne, ale jego to bolało. Ej, co ty tam Jego to bolało.
No jego to bolało.
Nie, to był Popej?
Chłopco pod wybicie podbiega.
Dla nas to jest śmieszne, ale jego to bolało, kurwa.
Monszi tam dalej nagrywa.
I wtedy jeszcze była cenzura na twarz.
No cenzura, dobra cenzura, tam pół ryja było widać przed chwilą.
Właśnie byliście świadkami, jak Monszi próbował skoczyć pierwszy.
No bo jak skaczesz z góry, tak?
Nie, ci chyba powiedziałem, że się nie musisz starać, bo i tak chyba będę pokazał twarz.
O, moje pierwsze latanie na rowerze.
O, moje...
Kurde.
Pamiętam, ile się namawialiśmy na to.
Mhm.
A o tego Red Bulla to chyba się najpierw też popchnął tam, nie?
No. No foota zrobiłem.
Na dębie.
Pamiętam, jak mierzyliśmy kąty tych hopek, żeby się dobrze skakało.
Tam sobie polatam jakieś różne skoki wokół tych wielkich. Polecam też bułki po 30 groszy, dobre, tanie i pożywne.
Halo.
O, teraz będzie latanie na dębinie.
To dziwne.
To było latanie, kurde, na rowerkach.
No.
A więc, drodzy widzowie, w tym odcinku to by było na tyle.
Wtedy byłem dużo chudszy.
Jesteśmy tutaj sobie na osiedlu Dębina.
Tak? Ja też w sumie.
Pozjeżdżaliśmy sobie różne skopki.
<laughs>
Oczywiście z zachowaniem wszystkich norm bezpieczeństwa.
Byliśmy młodsi, mieliśmy więcej włosów.
Nikt nie ucierpiał, uważaliśmy na przechodniów.
No, siwy nie byłem jeszcze.
A ja nie byłem łysy.
Osiedle Dębina.
Chudszy tak z...
Koło Dębca w imię i nazwisko.
Jak jechaliśmy na 6 koła obrotów.
Witam was w kolejnym vlogu. Jesteśmy sobie na powietrzu.
Gdzie?
Ej, przecież moja nazwa kanału to było imię i nazwisko, bez kitu.
Oczywiście nie może zabraknąć Mąciego, nie? Jak na każdym vlogu.
Mówię,
Nasz tutaj jeden z reporterów
Nie będziesz miał wyświetleń, monszi się odgrażał.
No bo kiedyś było tak, że jak ja byłem na filmie u grubego, to zawsze wyświetlenia były, a jak mnie nie było, to nie było wyświetleń.
nie chciał niestety na filmie się pokazać, ale dopuszczam jego decyzję. Znajdujemy się w bardzo ważnym miejscu.
<laughs>
O, były
Wlepa Supreme, to pamiętam.
Nie, już zapomniałem tylko tych filmie.
Popej, kurde, robił sobie zdjęcie z wlepą Supreme, to pamiętam.
Tytuł vloga Padaka na Dębcu.
Popej, dlaczego byłeś?
<laughs> Popej się kładzie na rowerze. Póki nie było internetu, tylko rodzina wiedziała, że debil. <laughs> Tak jak był ten mem.
Poznaliśmy tutaj kolegów, tutaj jest prawilny
No tak, to
Pan Wojtek jest.
Gamer.
AI.
No to jest Adam.
O, jest pan Adaś.
Adam jest atakowany ale więcej na
O, pan Adaś, pan Wojtek. Pozdrawiamy tych panów.
Jest tak bardzo fajny.
kanale u Popeja będzie.
No pana Wojtek?
Widzisz, a Ruda to teraz nie umie takich rzeczy, jak ja umiałem.
Drodzy Popej Skater, proszę państwa.
Popej Skater.
Ale ty tam stałeś tylko na desce potem.
Będzie do vloga.
No dobra, no to akurat się nie nagrało.
<laughs> Właśnie dlatego stoi kamera, bo to jest zbyt bekowe, żeby tego nie publikować.
Smacznej kawusi. Ninja Chłopacy.
Chcecie jeszcze jakieś ciastka może, czy coś poszukać?
Nie, nie.
Najedzeni są. O, Popej złamał nogę po raz pierwszy.
Chyba jeszcze nie złamałem.
Drodzy widzowie, to jest Monszi.
Bo wy nie wiecie, Popej kiedyś ciągle krzyczał, że złamał nogę, nie?
W domu sobie
Na vlogach.
Ała!
Monszi, jak skomentujesz to?
Złamałem nogę!
Ała, złamałem nogę. Content 2D, Between Power.
Co się dzieje?
A w sumie jakie były takie najgrubsze projekty na naszych kanałach?
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Ziemianka, BMW
No tak.
E30, E30.
Monsiego, E36 z takich ostatnich.
Widzowie, co to przeglądają?
U mnie no to elektronika, to każdy
Właśnie to widzę.
Nie wiem.
to jest duży projekt, to znaczy nie
Telefon.
U mnie zmiana
każdy, ale sporo.
Drodzy widzowie, ale to jest Michalina.
ramy w krosie.
Oczywiście ziemianka.
No a moje piękne projekty, czyli Blackbeard, Gamer.
O co się biega?
Za dzieciaka w GTA, Unta i Minecrafta, później rowery, lifestyle i ziemianka.
Adam.
Dzisiaj mamy fury.
Ale sexy się
A dzisiaj mamy fury z ekipą latamy. Wokół nas zmiany, lecz my się nie zmieniamy.
A drugie pytanie.
No i teraz jesteśmy jeszcze biedniejsi niż wtedy.
Patrz, druga jest, drugi masz czas ma.
Mamy więcej pieniędzy, a jesteśmy biedniejsi.
No tak, no tak jest, naprawdę.
Siema, na wideo.
No bez kitu, nie?
Ja wtedy mniej liczyłem
Ale patrz, jaką muzykankę
Wtedy nie zarabiałem, a na wszystko mi starczyło.
pieniądze.
Popej spiera.
No nie?
Teraz mam dochód, a na nic
Jak to w ogóle, jak to było?
Michalina też
nie mam, nie? Kurde, ale wtedy, w 2021, ja się kierowałem cytatem, jak to było?
No prawie, prawie, prawie.
Bawarka?
Ja zawsze zostanę sobą tym samym, ale mordo progres
No tak, progres.
No tak to jest, patrzcie na moje spodnie, kurde.
polega na zmianach, tak, z Chill Wagona.
A Popej tutaj chciał tylko powiedzieć, że cały czas ma to samo profilowe właśnie z tamtych lat.
A no bez kitu.
No tak, no, Popej nie zmienił profilowego. A ja też mam stare profilowe, od 2022 chyba.
Bez kitu.
Ja nie mam żadnego profilowego, na którym jestem łysy, jeszcze nie zaktualizowałem.
Torba, Darkbeard. No były tutaj.
Serwis RST, pierwszy nasz film w prawdziwym życiu, bo wcześniej to się opierało wszystko na tym, na komputerze.
Co jest?
A to był pierwszy film z telefonem w ręku w sumie.
A może?
Tak, no. Przynajmniej na moim kanale, bo to jest jeszcze ten pierwszy, bo były dwa
Znowu kolejna seria, tak,
Aha, bo to jest ten
serwisy.
lecimy sobie
pierwszy, no bez kitu.
To jest ten w piwnicy, co trzymałeś lampę.
znowu z moim contentem.
<laughs> To jest historyczny
A.
Tym razem zajmiemy się trochę rowerami, jak już
serwis.
To jest ten pierwszy, co się nie udał, ty.
widzą, jest to moja pasja.
Wiecie, co jest
No.
Trochę trenuję swoje siły fizyczne w klubu, ale także sobie staraniem.
śmieszniejsze? Że wtedy używaliśmy więcej wulgaryzmów na filmach niż teraz.
Lubię sobie zejść do piwnicy,
Tak mi się przynajmniej
Ja
zabrać zestawu
wydaje.
swoje wycinam na przykład.
prowizorycznego i sobie
Ja też swoje wycinam, ale waszych nie wycinam, nie?
A nie wycinasz innych?
No ja też tak robię, no.
nazwy. No i trzeba je naprawiać.
Ja chyba też. <laughs>
Tak Amortyzatorem RSTI RA.
Każdy dba o siebie.
Dartmoor Gamer, rower marzeń to był mój, kurde.
To nie jest zbyt dobry amortyzator, ale na pewno
W późniejszych częściach filmów
Wtedy.
nagrywać się dobrze.
to zostałem se akurat wcześniej
No bo ta, bo jak do
Dartmoor Gamer
swoje, no.
którejś minuty to nie masz reklam, nie?
28 19
No to no.
No.
dokładny model.
Chuj, że i tak nie.
Dla was
Kurde, ale wtedy były ciekawe czasy, nie?
czyli spróbuję druciarski,
No było ciekawe.
Brakuje mi trochę tamtej energii.
żeby skompensować tłumienie amortyzatora.
Chociaż teraz złapałem trochę zajawę i taką energię, jak miałem wtedy.
Czy nam się uda? Wygląda... Aj, będzie grubo.
On powiedział.
Dobra, lecimy do serwisu.
Aj, będzie grubo, co to był za tekst?
Tutaj mam tłumienie, ładnie wygląda.
Ty zobacz, jak zniekształcał szeroki kąt 2,51.
Jest tego monszi.
Zobacz, rama jest długości koła na tym obiektywie.
Popej tutaj reguluje światło. Ej, za daleko, dobra, nieważne.
O dobra, <laughs> kamera Popeja.
Musimy się wspomagać jakąś lampką.
A teraz mam tam zainstalowane dwie lampy LED, żeby było jasno na serwisie.
No i tak. Bierzemy się za RST Musimy naprawić tłumienie, żeby szło.
Bo miałem taką jedną jebitną, mocną, ale się spaliła. I teraz mam dwie. Różne. Specjalnie na warsztaty. Cały czas tam naprawiamy w sumie.
Trochę tutaj suchary Monsiego.
Pod czwórką.
Zerowanie coli to było, no jest.
A tu jest.
Ale szczerze mi się większość filmów podoba. Znaczy są filmy, które zrobiłem jakościowo średnio i trochę żałuję, że wyszły tak, a nie inaczej.
Albo jakiś stream. Jakiś stream.
Ale tak jak ja to zawsze mówię, ja robię filmy na swoim poziomie dojrzałości, nie? Jako 15-latek robiłem filmy jako 15-latek, jako 18-latek też będę robił na swoim poziomie, nie?
Ja ciągle robię na poziomie 15.
Jak ja mniej więcej
No widzisz, a trzeba się rozwijać. Nie no wiadomo, jak ja robię jakieś filmy naukowe, no to wiadomo, że nie mam wiedzy jak profesor, ale i tak myślę, że jak na mój poziom to idzie mi całkiem nieźle.
Jedno co będziemy dzisiaj robić? Na pewno nie ustawienie stanowiska.
Zawsze próbuję się doedukować i dokształcić na filmach technicznych.
Chcecie, to jest tutaj szybki ruch na moje
Ty, to była ta moja niebieska kurtka!
A tam był Pietrzak.
To była ta Najmanka!
Najmana
Ja
No tak.
A, no.
chodziłem w tej kurtce, bo wtedy był mem z Najmanem.
Będę miał stanowisko, to trochę będzie wychodziło.
Ja wszędzie wychodziłem na dwór w tej kurtce. To była pelerynka moja.
Taki przystojny był chłopak.
No a teraz nie? Wyglądasz prawie tak samo, tylko masz włosy inne.
No bez kitu.
I trochę mocniej zarysowaną brodę masz, a tak to nic nie ten.
Jeszcze nie teraz.
Bardziej w sensie żuchwę.
To nie ten moment. Nie chyba.
On wyćwiczył.
On robił mewing tyle lat.
Kurwysyn.
O, Urbex Fort 9!
Nie było źle, bo zdążyłem.
Urbex Fortu to było takie moje małe marzenie w sumie.
I ty nie.
A ja ciągle mówiłem, że Szymon dogra swoją wersję, a ty ją dograłeś po roku
A już Popej. Popeju.
No chłopie, no przecież ja ją z rok temu
chyba dopiero?
A ty mi nie mówiłeś, że tam w
wrzuciłem dopiero w Nürnberg.
A to było z 4 lata temu prawie.
tym małym bunkrze, tam gdzie Red Bull był.
3 lata temu.
Dla mnie duże show.
Tak. Dobra widzowie, nie będziemy was zanudzać. Resztę podsumowania jeszcze dogram później. Jest dużo rzeczy do wspominania. Zachęcam was też właśnie do oglądania filmów na moim kanale. Ze wszystkich lat jest to piękna, ciekawa historia. Niestety te filmy z tych młodszych lat się nie zachowały, ale od 2021 chyba nie usunąłem żadnego filmu. Także wszystko jest dalej na kanale.
Gdzie?
Mamy zaproszenie od znajomych na resztę świętowania, także z wami się żegnamy.
Pana Virmaxa to jeszcze już znamy.
Od pana Virmaxa, pan virmax nas zaprasza, kurde, ten co z nim w Unta graliśmy. No.
Ja nie grałem w Unta, ja nie wiem, o czym oni gadają.
Ta, on grał w
Ale
A ja grałem w Minecrafta z nimi, no w sumie tak.
Minecrafta, ale my w Unta graliśmy. To był pan Popejzix kiedyś.
No.
On był Popejzix, ja byłem imię, nazwisko.
Jeszcze ktoś ogląda?
Jeśli są jacyś widzowie, którzy pamiętają nas z XSC, albo z PVKR, albo z czegoś takiego, to niech się odezwą w komentarzu.
A gdzie ja to nagrywałem? Gdzie ja oglądałem?
Chcecie chłopaki coś dodać?
Chciałbym dodać, że musiałbym iść na papieroska.
Ja bym muszę dodać, że
Koniec.
Witam panów w studiu.
Dzień dobry. Wygląda tak w jakichś latach, nie wiem, 90.
No powiem tak.
Lata 90. nagrywanie.
No,
Nie, mielibyśmy takie magnetofony. Pewnie na jakichś innych kasetach nagrywali brudną wersję, a potem na czysto. Kurde, ale w tamtych latach dlatego pewnie tak popularne były performance na żywo.
Przyszła ekipa, a tutaj jest nagrywane elegancko.
Nastał ten moment, ziom, i ja przed sobą cel, dobrze wiem, never stop, Rivlo gruby, never stop. Pan Monszi, producent, mnie tu męczy, on mi każe śpiewać trudne rzeczy, ale jakoś dajemy sobie radę. Na początku w ogóle miałem problem cokolwiek zaśpiewać, teraz nagrywamy podbitki, to jest już druga wersja nagrania całej nuty. Za chwilę będziemy robić poprawki do trzeciej wersji. Nie wiem, kiedy będzie premiera, bo miała być dzisiaj, ale stwierdziłem, że to jest tak ważna nuta, że chcę to najpierw dobrze opracować, a dopiero później to wrzucimy. Warunki polowe.
No.
Pozdrawiam ludzi, którzy mi dali maty wygłuszające, bardzo pozdrawiam.
<laughs>
Mikrofon też jest jaki jest, ale no, ale jak na naszą nutę to i tak jest dobrze.
Ja powiem tak, niektórzy mówią, że nie warto nagrywać chujowym mikrofonem. Ja się nie zgodzę z tym zdaniem. Lepiej nagrać chujowym mikrofonem niż nie nagrać wcale, jak jest zajawa. I tyle, o.
A to też prawda akurat, no.
Dobrze, nagrywamy dalej. Tutaj gruby będzie twoje.
Kurde, teraz najtrudniejsza zwrotka się wylosowała na sam koniec, bo to trzeba tak na jednym wdechu jak Eminem.
Bo szybko trzeba zaśpiewać.
A ja nie mam aż takiej wprawy, monszi przecenia moje możliwości.
<laughs> Dasz radę.
Ale spróbujemy to dograć. Proszę się nie śmiać, najwyżej to wytnę z filmu. Lecę tak przed ciebie cały czas prosto, biegnąc.
No, ja powiem tak, jest lepiej, ale dalej tam było.
Więc zapamiętaj, bracie, moje słowa, lecę tak przed ciebie cały czas prosto, biegnąc.
No, jest lepiej.
Starałem się dbać o dykcję.
Znaczy, no, słyszałem, bo tak nawet zaakcentowałeś.
Nie wiem, czy nie kosztem prędkości.
Ale ty się akurat mam wrażenie, że wcześniej nawet za szybko starałeś to śpiewać, więc...
Możliwe, no, chyba tak. Jest na pewno lepiej niż było. Monszi, pan producent, on tutaj mi robił beat, on mi tutaj robi mix, on mi też robi wskazówki, jak mam śpiewać i edytował tekst. Po prostu ja tekst tej nuty napisałem już w 2021.
Gruby, skończ pierdolić, bo nie słyszę. <laughs>
No, Monszi pomógł mi zedytować ten tekst, dodał trochę rzeczy od siebie i bardzo fajnie to wyszło. Teraz też mi powiedział, gdzie mają być podbitki. Cieszę się, pierwsza nuta, zobaczycie, będzie trochę o YouTubie, trochę o życiu. No myślę, że jak na mnie to będzie niezła.